No i będzie trzeba na dwa filmiki to niestety zrobić. Dobrze, zaczynamy budować nasz układ. Podłączamy prąd z akumulatora, czy tam w moim przypadku z prostownika pod styk 30. Pod styk 30. Mamy w tej chwili prąd na styku 87A. Jest on nam do niczego niepotrzebny, bo nie chcemy, żeby nam jedna żarówka na przykład, czy tam jeden elektrozawór się wyłączał, a drugi włączał, nie? Bo wtedy można by było to w ten sposób, to jest styk, jako styk pomocniczy można to wykorzystać. Dlatego też obcinam tutaj ten kabelek, bo on nie będzie nam tutaj, ja w ogóle go demontuję bardzo często. Elektrozawór cewkę podłączam pod 87. 87A mamy obcięte. Stój tu. Będziesz stał? Nie chcę stać. I wodą leję wszędzie. Cholerstwo. Stój, kolego. No. Dobrze. Chwilunia momentu. Dobrze. Następnie zasilam cewkę przekaźnika w ten sposób. Sekunda, muszę to podłączyć. Mam zasiloną cewkę, to znaczy styk 86, ten jest zasilony. Teraz podłączamy sterowanie. W tym przypadku zrobimy to zerem. Możemy to zrobić również plusem, ale my będziemy teraz robili zerem. Czyli podłączamy ten nasz czujnik tutaj. Dobrze. Czyli mamy 0 podłączony przez nasz czujnik, który leży tam. To jest 0 z akumulatora, czy tam prostownika, co nie? Do tego czujnika. No i to jest w ogóle pływak od wody, nie? W ten sposób jest zrobione sterowanie tym elektrozaworem. Że woda opada i włącza mi się elektrozawór i zaczyna lać wodę pełnym ciśnieniem i pełnym przepływem. Dobrze, czyli cewka elektrozaworu nam działa, nie? Dlaczego nie działa nam elektrozawór? Dlatego nam nie działa elektrozawór, bo dajemy mu napięcie, ale nie dajemy mu zera. Więc musimy od akumulatora naszego pociągnąć jeszcze zero od elektrozaworu, a w przypadku ciągnika czy innej maszyny możecie się po prostu podłączyć do masy, nie? Czyli do ramy albo do jakiegoś, nie wiem, mocowania metalowego. Zaraz robię mostek, żeby z tego naszego, w cudzysłowie mówiąc, akumulatora dorzucić zero na elektrozawór.
Dobrze, tak, czyli tym czerwonym kablem zmostkowaliśmy się. Szeregowo pociągnęliśmy go, żeby było 0 na elektrozaworze od wody. Puścił, załączył. Woda opadła. Przepraszam, w drugą stronę załączył, tak? Pełno, pusto. Działa. Teraz postaramy się jeszcze to podłączyć z drugą biegunowością, czyli że będziemy sterowali plusem. Kolejna sytuacja. Mamy napięcie z akumulatora na styk 30. W tej chwili jest zasilony styk 37A, który jest nam do niczego niepotrzebny. Po załączeniu cewki po raz enty, mówię, będzie przeskakiwał na 87. I mamy już doprowadzone 0. 0 na styk 86 i 0 na mostku do elektrozaworu, co nie? I teraz będziemy się starali sterować plusem, czyli musimy plus puścić na nasz czujnik i z czujnika puścić na styk 85. Dobrze, tak, czyli mamy teraz puszczony prąd. W tej chwili leci prąd przez nasz czujnik. Jak widać, ampery idą 2. Bo tu jeszcze jest ta kwestia, że może być ten elektrozawór normalnie otwarty i normalnie zamknięty i wtedy taki trzeba dopasować, jaki trzeba. No myślę, że prościej nie da się tego wytłumaczyć. Macie ten cały schemat zbudowany tak jak trzeba. Po prostu zamiast tego czujnika tak podłączacie sobie guzik w to miejsce. No i tyle, nie? Tyle w temacie. Styk 87A w ogóle możecie wypierdzielić. Ja na przykład bardzo dużo przekaźników pomontowałem w tym moim Zetorze, bo mi się przegrzewały te bezpieczniki, mówię. Bezpieczniki się paliły, przegrzewały mi się włączniki świateł, wiecie, tam są po 55 amper te. Ojejka, przepraszam, że... Po 55 amper są halogenowe żarówki. No i tyle, nie? A generalnie trzeba się nauczyć czytać schematy, bo tu jest wszystko napisane, przecież widać, że tu jest zasilenie cewki, styk 30, Daje prąd na 87A, a potem na 87 po zwarciu cewki. To już jakie tam, ile amper Wam potrzeba, to musicie sami sobie dopasować. No i co tu jeszcze dużo mówić? Tutaj takie coś, że takie coś powinno być uczone w szkole, nie? Ten system edukacji jest tragiczny moim zdaniem, bo jak ja porównuję to, czego ja się uczyłem w szkole z moim ojcem, ja jestem 90 rocznik, mój ojciec jest 65, to go w szkole uczyli, jak zamieniać kierunek obrotów w silniku trójfazowym, nie? A nas no niestety nie nauczyli nawet jak, nie wiem, gniazdko podłączyć, nie? Gdzie powinien być plus, gdzie minus, co to jest zero ochronne i potem są jaja. Odnośnie tam, wiecie, takiego, o właśnie, teraz tak, dlaczego ja mam taki elektrozawór do wody? Dlatego, że on jest na 12 V, nie? A ja nie chciałem mieć 230 V na wodzie, żeby to w przypadku właśnie takiego zalania, jak tutaj widzieliście na filmiku poprzednim, bo niestety będą dwa filmiki, dobrze, niedobrze, nie wiem. Widzicie, tam się troszeczkę zwarcie jakieś robiło, dlatego nie chciałem mieć 230, żeby gdzieś tam nie przeskoczyło coś na tą beczkę, czy no z wodą nie ma żartów i z 200 tam voltami tak samo nie ma żartów, a na 12 to jest bezpiecznie. Tyle, że żeby zbudować taki układ do sterowania wodą, pamiętajcie, że musicie jeszcze dokupić sobie po prostu zasilacz. Od LEDów czy od czegoś tam będziecie wiedzieli, ile tam cewka ma. 100-watowy na przykład, nie? Tutaj to by wystarczył mniejszy. No i ja mam tam po prostu zastosowany do gniazdka podłączony zasilacz i z tego zasilacza właśnie w ten sposób na przekaźniku zrobiony układ. W beczce jest ten czujnik i steruje mi wodą. Jak woda opada, załącza się elektrozawór, nalewa mi wody do pełna. W odpowiednim czasie się wyłącza. Zawsze jak przyjeżdżam z pola, mam pełną beczkę i leci tam bardzo szybko ta woda. No myślę, że prościej tego się nie da wytłumaczyć. Trzymajcie się.